Włącz. Wiem, kiedyś zrobiłem ci krzywdę, ale spotkaliśmy się po długich latach i znowu wylądowaliśmy w łóżku. Ej. Nie wiem, jak to się dzieje, ale to wszystko kręci się w mojej głowie. Wakacyjny czas, słońce. Ej. Ona jest cudowna, mówi do mnie: skarbie, na noc zostań. Ja nie potrafię oprzeć, jest tak słodka. I kręcą ją łobuzy, lubi spontan, nie tylko forsa. Ona jest cudowna, mówi do mnie: skarbie, na noc zostań. Ja nie potrafię oprzeć, jest tak słodka. I kręcą ją łobuzy, lubi spontan, nie tylko forsa. Ostry seks tylko z nią, między nami pozycji 100. Nad ranem znowu skłóci nas los. Ona myśli o mnie co noc. Yeah. Przypływam z falą jak czarny Poseidon Costa. Przy brzegu zostawiam skuter. Lubię, jak leży na plaża, słońce opala jej tłustą dupę. W promieniach słońca bikini, w drinkach słomka martini. Wakacyjny smak po zachodzie słońca, jointa palimy. Wchodzę na